Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Moim szczęściem jest być blisko Boga. Takim wyznaniem kończy się najbardziej znany psalm Asafa, psalm 73. Mówiliśmy o jego treści w czasie poprzedniej audycji. Dzisiaj rozważać będziemy treść trzech kolejnych psalmów Asafa. Psalmu 74, 75 i 76.
Nad gruzami świątyni. Tak zatytułowano Psalm 74 w Biblii Tysiąclecia. Ta pouczająca pieśń jest zbiorową lamentacją narodu izraelskiego. Rozpoczyna się wołaniem Asafa. Dlaczego, Boże, odrzuciłeś na wieki, płoniesz gniewem przeciw owcom Twojego pastwiska? Na całym starożytnym wschodzie uważano króla za pasterza swojego narodu. Pasterzem narodu izraelskiego był sam Bóg. Asaf, jako lewita, przeżywa bardzo mocno tragedię Izraela. Woła do Pana o pomoc. Rozpacza z powodu zbezczeszczenia świątyni przez wrogów ludu Bożego. Asaf stawia pytanie: Panie, dlaczego dopuściłeś do tej klęski? Dlaczego, Boże, odrzuciłeś, płoniesz gniewem przeciw owcom Twojego pastwiska? Pomnij na Twoją społeczność, którą dawno nabyłeś, na pokolenie, które wziąłeś w posiadanie, na górę Syjon, gdzie założyłeś sobie siedzibę. Od początków swego istnienia lud Boży należy do Pana, jest jego własnością, własnością Pana, który wybrał go spośród wielu, prowadził i ratował z kolejnych nieszczęść i przeciwności. Asaf woła do Pana. Skieruj Twe kroki ku ruinom bez końca. Nieprzyjaciel wszystko spustoszył w świątyni. O jakim wydarzeniu mówi tutaj psalmista? Jest to prorocza zapowiedź. Zapowiedź inwazji Antiocha Epifanesa, jednego z czterech generałów, którzy po śmierci Aleksandra Wielkiego podzielili jego imperium na cztery części. W roku 175 przed naszą erą wojska Antiocha Epifanesa splądrowały Jerozolimę i sprofanowały świątynię Pana. Zbezczeszczono wtedy wszystkie przedmioty i naczynia świątynne, pokrywając je świńskimi odchodami, a w miejscu świętym ustawiono posąg pogańskiego boga Jupitera.
Wydarzenie to zapowiadał także prorok Daniel. W 8 rozdziale Księgi Daniela znajdujemy jego proroctwo odnośnie tych wydarzeń. Daniel zapowiedział, że świątynia jerozolimska zostanie spustoszona, zdeptana i zbezczeszczona. Jerozolimska świątynia została odbudowana, ale w 70 roku naszej ery została ponownie zniszczona, zrównana z ziemią, przez rzymskie wojska dowodzone przez Tytusa. To także było wypełnienie proroctw Starego Testamentu. Jest rzeczą znamienną, że dalsze wypełnienie proroctwa o zniszczeniu i sprofanowaniu świątyni jerozolimskiej nastąpi w przyszłości, w czasach ostatecznych. Świątynia zostanie po raz kolejny odbudowana, ale w czasie wielkiego ucisku znów będzie zburzona i sprofanowana. W świątyni stanie ohyda spustoszenia, o której prorokował Daniel. Bądźmy gotowi na przyszłe wydarzenia. Nikt z nas nie jest w stanie określić, kiedy to wszystko nastąpi. Wiele wskazuje na to, że czas ten jest bliski. Bądźmy gotowi. Psalmista, zapowiadając wydarzenia eschatologiczne, woła: Na pastwę ognia świątynię Twoją wydali, doszczętnie zbezcześcili przybytek Twego imienia. Rzekli w swym sercu: razem ich zniszczymy. Spalili w kraju wszystkie miejsca świętych zgromadzeń. Już nie widać naszych znaków i nie ma proroka. A między nami nie ma kto by wiedział, jak długo, jak długo, Boże, będzie urągał nieprzyjaciel. Czy wróg na zawsze będzie bluźnił Twemu imieniu? A jednak, pomimo wielkich prześladowań, wierna resztka Izraela wyzna, jak czytamy w 12 wierszu: Bóg jednak od początku jest moim królem, który na ziemi sprawia ocalenie. Lud Boży będzie się modlił: pamiętaj o tym, wróg cię lży, Panie, a lud niemądry uwłacza Twojemu imieniu. Innymi słowy, Izraelici będą się modlić: Panie, Twoi wrogowie gnębią nas i lżą Twoje imię, a wielu spośród naszego ludu trwa w głupocie i nie zwraca się ku Tobie.
W 19 wierszu psalmu 74 znajdujemy takie słowa. Nie wydawaj na zatracenie duszy Twej synogarlicy. O życiu Twych ubogich nie zapominaj na wieki. Psalmista woła: Panie, zachowaj nas, ratuj pośród ucisku, pośród doświadczeń. Gdy przechodzimy przez trudne doświadczenia, możemy wołać podobnie: Panie, ratuj. Tylko Bóg może wyrwać nas z każdego niebezpieczeństwa. Tylko On może nas ocalić, zbawić. Drogi przyjacielu, nie ma nikogo innego, kto mógłby tak jak Bóg stać się dla nas ucieczką i zbawieniem. Niezależnie od tego, jak wielkie są nasze problemy, Bóg może nas z nich wyrwać. On zawsze chronił swoje dzieci, ochraniał je w sytuacjach o wiele gorszych niż nasza i w przyszłości także ocali swój lud. Pomimo wielkich doświadczeń, mimo czekającego wiernych wielkiego ucisku, Bóg dokona wielkich rzeczy. Asaf kończy swój psalm wołaniem: Niechaj uciśniony nie wraca ze wstydem. Niech ubogi i biedny chwalą Twoje imię. Powstań, o Boże, prowadź swoją sprawę. Jest to wołanie do Boga, by swoją mocną dłonią doprowadził do końca swoje dzieło. Bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Przyjdź królestwo Twoje. Święć się imię Twoje. Tak nauczył nas modlić się Jezus Chrystus. Czy takie jest nasze szczere wołanie? Czy pragniemy z głębi serca, by działa się pośród nas wola żywego Boga? Asaf modli się: powstań, o Boże, prowadź swoją sprawę. Modlitwa Asafa zawarta w psalmie 74 przechodzi w pieśń, która stanowi treść psalmu następnego, 75. W nagłówku psalmu podana jest informacja: na melodię Nie niszcz, psalm Asafowy. Ta pieśń to wołanie o wyzwolenie, pieśń zwiastująca zwycięstwo, pieśń wiary i ufności w Bożą moc i Bożą łaskę. Wysławiamy Cię, Boże, wysławiamy, wzywamy Twego imienia, opowiadamy Twe cuda.
Tak rozpoczyna się pieśń Asafa. Wysławia on Boga, bo Jego imię jest wielkie i cudowne. Asaf sławi Boga w imieniu całego ludu. W odpowiedzi znajdujemy słowa Pana. Gdy ja naznaczę porę, odbędę sąd sprawiedliwy. Choćby się chwiała ziemia z wszystkimi jej mieszkańcami, ja umocniłem jej filary. Nawet gdyby zachwiały się wszelkie ustalone prawa świata, Bóg, twórca tych praw, będzie stał na straży porządku moralnego i będzie sądził sprawiedliwie. Bóg mówi, gdy ja naznaczę porę. Tylko Bóg wie i tylko On decyduje o tym, kiedy nastąpi sąd ostateczny. Pan Jezus powróci na ziemię o wyznaczonym czasie, w określonym dniu. Ten dzień się przybliża. W końcowej części krótkiego psalmu 75 znajdujemy wołanie Asafa. Nie podnoście rogu ku górze, nie mówcie bezczelnie przeciw skale, bo nie ze wschodu, ani z zachodu, ani z pustyni, ani z gór przychodzi, lecz Bóg jedynie jest sędzią. Tego zniża, tamtego podnosi. Nie występujcie przeciw skale, woła psalmista i ma na myśli Pana, który jest skałą, na której wspiera się cały wszechświat. Nie ze wschodu, ani z zachodu, ani z pustyni, ani z gór, lecz z nieba nadejdzie Wybawiciel. Ocali swój wierny lud, wywyższy tych, którzy mu zaufali. Ten psalm Asafa to pieśń zwycięstwa, pieśń wiary i pieśń dziękczynienia. Jakże piękna to pieśń. Niech brzmi głośno także w naszych sercach, bo nie ze wschodu, ani z zachodu, ani z pustyni, ani z gór przychodzi wywyższenie, lecz Bóg jedynie jest sędzią. Następny, 76. psalm to także pieśń ułożona przez Asafa. Jest to prorocza pieśń ukazująca Mesjasza zasiadającego na tronie. Jak pamiętamy, psalm 74 był wołaniem o pomoc. Psalm 75 pieśnią wiary, pieśnią zapowiadającą zwycięstwo Mesjasza. I teraz psalm 76 ukazuje nam Mesjasza jako zwycięzcę, jako króla.
Bóg znany jest w Judzie, wielkie jest imię Jego w Izraelu. W Salem powstał Jego przybytek, a na Syjonie Jego mieszkanie. Tak rozpoczyna się psalm 76. Salem to dawna nazwa Jerozolimy. Bóg znany jest w Judzie, w Izraelu, w Jerozolimie, na Syjonie. Jest to Bóg Biblii, Bóg proroków, Bóg Izraela, narodu, z którego wywodzi się Mesjasz, Chrystus. Jednocześnie jest to Bóg wszystkich narodów, Zbawiciel świata. O Mesjaszu izraelskim czytamy dalej w wierszu 4. Tam złamał pioruny łuku, tarczę i miecz i zbroję. Mowa tu o panowaniu Chrystusa, kiedy nastanie pokój na całej ziemi. Prorok Izajasz zapowiada: i przekują swoje miecze na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Żaden naród nie podniesie miecza przeciw drugiemu narodowi i nie będą się już uczyć sztuki wojennej. Pokój na ziemi zapanuje dopiero wtedy, gdy na ziemię powróci Książę pokoju, Chrystus. W 5. wierszu Psalmu 76 znajdujemy takie słowa. Jesteś pełen światła, potężniejszy niż góry odwieczne. Jezus jest światłością świata, jest księciem pokoju. Jego królestwo będzie królestwem pokoju i królestwem światłości. Światło Chrystusa przeniknie wszystko. Wszystko stanie się jawne. Wszelkie zło zostanie prześwietlone i zniszczone. Niezwykłe słowa znajdujemy w następnym, 6. wersecie. Najdzielniejsi stali się łupem i śpią snem swoim, a ręce wszystkich odważnych pomdlały. Możemy się zastanawiać, co oznaczają te słowa. Mówią one o uśpieniu, o odrętwieniu. Apostoł Jan napisał zarówno w Ewangelii, jak i w swoim liście apostolskim, że świat tkwi w uśpieniu, że ludzie wolą ciemność, noc. Bardziej umiłowali bowiem zło niż dobro. To duchowe i moralne uśpienie, odrętwienie jest inspirowane przez szatana, choć ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. Jedynie Chrystus może na nowo rozbudzić dusze ludzkie. Jedynie On, Zbawiciel, światłość świata, może tchnąć nowe życie w serce człowieka.
Psalmista stwierdza, iż ręce wszystkich odważnych pomdlały. Ludzie są zmęczeni, są słabi, uśpieni. Są podobni do Midianitów, którzy zostali obudzeni przez odgłos trąbek i błysk świateł za sprawą wojowników Gedeona. Pamiętamy tę historię z lektury Księgi Sędziów. Podobnie jest dzisiaj. Ludzie są nieświadomi grożącego im niebezpieczeństwa. Są duchowo uśpieni. Tkwią w nocy grzechu i zła. Zostaną zbudzeni przez odgłos trąby Bożej i przez błysk światłości nadchodzącego Mesjasza. Prorok Izajasz wołał: powstań, zajaśnij, gdyż zjawiła się Twoja światłość, a chwała Pańska rozbłysła nad Tobą. Bo oto ciemność okrywa ziemię i mrok narody, lecz nad Tobą zabłyśnie Pan, a Jego chwała ukaże się nad Tobą. Mesjasz Izraela, Jezus Chrystus, pojawi się u kresu czasów w pełni swej chwały, jako Król i Pan. Dzisiaj jest czas, by przygotować się na Jego przyjście. Apostoł wzywa: obudź się, który śpisz, a zajaśnieje ci Chrystus. Dzień Bożego Sądu będzie dla tych, którzy nie są na Jego przyjście przygotowani, dniem straszliwym, przerażającym. Czytamy dalej w psalmie: Jesteś straszliwy i któż ci się oprze w obliczu Twego zagniewania? Ogłosiłeś z nieba swój wyrok. Przelękła się ziemia, zamilkła. Gdy Bóg na sąd się podniósł, by ocalić wszystkich pokornych na ziemi. A więc jedynie pokorni, ci, którzy ukorzyli się przed Bogiem, będą ocaleni. Wszyscy ci, którzy nie przyjęli Bożej miłości i daru zbawienia w Jezusie Chrystusie, zostaną surowo osądzeni. W Księdze Apokalipsy znajdujemy takie słowa Jana. Nastanie wielki dzień gniewu. I któż się może ostać? Wszyscy królowie ziemi i możnowładcy, i wodzowie, i bogacze, i mocarze ukryją się w jaskiniach i w skałach górskich. I będą mówili do gór i skał: padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem tego, który siedzi na tronie Wszyscy władcy ziemi pokłonią się przed Chrystusem. W psalmie 76 czytamy w końcowych wierszach: Bo gniew Edomu będzie cię sławił, a resztki Hamat będą obchodzić Twe święto. Edom i Hamat wymienione są tu przykładowo, jako narody południa i północy, które wszystkie będą składać hołd Bogu. Gdy Jezus pojawi się na ziemi powtórnie, wszystko i wszyscy zostaną poddani pod Jego stopy. Psalm kończy się słowami: Złóżcie śluby i wypełnijcie je przed Panem, Bogiem waszym. Niech całe otoczenie niesie dary straszliwemu, temu, który poskramia ducha książąt, który jest straszliwy dla królów ziemi. Straszliwy to imię Boga, jako pełnego majestatu sędziego, który potępi wszystko to, co wyniosłe, co pyszne. Nic, co złe, co dumne, niepokorne, nie ostanie się przed Królem Królów i Panem Panów. Jakże niezwykły będzie to dzień. Dla jednych straszliwy, dla innych radosny. Przypomina mi się pewien dwuwiersz zamieszczony w jednej z chrześcijańskich publikacji. Dwuwiersz ten zawiera pytanie, niezwykle istotne dla każdego z nas. Brzmi on następująco. Co zrobisz dziś z Jezusem? Szczerze odpowiedz sam. Przyjdzie dzień, gdy zapytasz, co zrobi ze mną Pan?
Rozważane przez nas dzisiaj psalmy Asafa ukazały nam postać nadchodzącego Mesjasza, Jezusa Chrystusa. Jak ważne jest to, byśmy byli przygotowani na Jego przyjście.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.